Tęsknota. Obłoki, co z ziemi wstają i płyną w słońca blask złoty. Ach, one mi się być zdają skrzydłami mojej tęsknoty. Te białe skrzydła powiewne często nad ziemią obwisną. Łzy po nich spływają rzewne, czasem i tęczą zabłysną. Gwiazdy, co krążą w przestrzeniach, po drogach nieskończoności, są one dla mnie w marzeniach oczami mojej miłości. Patrzą się w ciemne odmęty te wielkie, ruchome słońca i ja miłością przejęty patrzę i tęsknię bez końca. Adam Asnyk.